Jaką metodę pracy zdalnej opracowaliśmy sobie jako agencja e-commerce'owa zatrudniająca około dwudziestu osób? Największym dla nas problemem było to, żebyśmy mogli doraźnie się komunikować tak naprawdę. Czyli przybiec do siebie, chwilę pogadać i móc pójść dalej, nie robiąc oddzielnych spotkań i całego tego zaplecza, który jest, robi się standardowo. Wiem, że niektórzy używają Slacka, no ale to jest po prostu jakiś tam komunikator, a nam pracuje się jednak lepiej w takiej formie wizualnej, że każdy ma jakąś tam ala swoją przestrzeń. Pracujemy na takiej prostej aplikacji Gather. Najpierw przejdziemy przez te wszystkie funkcje, a na końcu wam powiem mniej więcej, ile to kosztuje dla dwudziestoosobowego zespołu. Oczywiście Gather ma masę przestrzeni jakiejś takiej biurowej, z której w większości nie korzystamy, czyli mamy jakieś sale konferencyjne, no to się akurat przydaje, ale jakieś takie przestrzenie rozmów wolnych, jakiś plac zabaw, jakieś szachy, wyścigi, inne rzeczy. No i z tego bardzo mało korzystamy, chyba że ktoś ma jakąś tam wielką potrzebę albo akurat ochotę. Jednak integrację dalej zostawiamy w takiej przestrzeni stacjonarnej, a niekoniecznie wirtualnej. No ale te wszystkie funkcje ala biurowe spełnia bardzo fajnie, no bo mamy swoją przestrzeń, gdzieś to biurko, które jest aktywne i ludzie mogą przychodzić do naszego biurka, a jeżeli nie chcemy, żeby przychodzili, no to możemy to biureczko sobie po prostu zamknąć. Różne spotkania wykonujemy w małych salkach konferencyjnych, które są w tym Gatherku przydzielone. W nich robimy takie spotkania daily, gdzieś retro i całą resztę. No i wiadomo, mamy jeszcze spotkania zewnętrzne z klientami i w Gather mamy wpięty po prostu nasz kalendarz z Google'a, który się synchronizuje i on w danym momencie, zaraz jak się zbliża spotkanie, można kliknąć i otworzyć sobie link i wejść bezpośrednio z Gathera tam na to spotkanie. No i też automatycznie wycisza nas całkowicie. Wycisza wszystko to, co mówimy. Możemy też ręcznie wywołać to wyciszenie, wchodząc gdzieś tam w swój profil i po prostu oznaczając Do Not Disturb. Oczywiście jak mamy te wspólne spotkania gdzieś tam w salkach, no to jest mega prosty przycisk, który chyba jest najlepszym featurem tutaj, że klikamy powróć do biurka i on automatycznie nam wraca na nasze stanowisko i każdy po prostu przebiega wtedy w takiej formie. Nie chcieliśmy takiego standardowego systemu po prostu do pracy zdalnej czy tam komunikatora, tylko chcieliśmy czegoś bardziej spersonalizowanego, bardziej dającego taką imitację biura. No a ile taka imitacja kosztuje? No przy dwudziestu osobach kosztuje w granicach tysiąc siedemset do tysiąca osiemset złotych. No i jeżeli myślimy o samym sofcie, no to troszkę jest, ale jeżeli myślimy o takiej przestrzeni biurowej, no to biuro dla dwudziestu osób tak czy inaczej byłoby dużo, dużo droższe. Tak jak wspominałem, korzystamy już od roku ponad i nam się to super sprawdza i pewnie będziemy korzystać dalej, bo nikt nie wyraża sprzeciwu, każdemu się to całkiem podoba i cały czas w takiej formule pracujemy. Mamy po prostu prostą zasadę, że jeżeli jesteś w pracy, to jesteś zalogowany na Gatherku, jeżeli cię nie ma, to po prostu z niego wychodzisz. No i chyba że robisz przerwę, no to albo oznaczasz Do Not Disturb, albo idziesz gdzieś tam do tej wirtualnej kuchni. Wtedy nikt ci nie przeszkadza.